Cześć, witajcie moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Szok i niedowierzanie, kolejne czołgi mają być zbafowane, kolejne czołgi mają zostać poprawione przez Wargaming, kolejne czołgi ósmotierowe. Ósmotierowe premki, chociaż z tego co pamiętam to T dziewięć pięć E dwa, czyli czołg za pierwszy w ogóle program rekrutacyjny, on chyba nie zarabia więcej. W ostatnim czasie widzimy, że Wargaming daje właśnie po cztery maszyny na super test i tutaj mamy kolejne cztery maszyny. W niektórych zmiany są większe, w niektórych zmiany są mniejsze. Przypominam, że jest to super test, to są na razie koncepcje zmian i to wszystko może jeszcze zostać czy cofnięte, ewentualnie może poprawione, może pogorszone. Przypatrzmy się. Pierwszy czołg, jaki jest na liście, to niemiecki czołg średni ósmotierowy, spychacz Räumpanzer, który no niestety zbyt dobrym czołgiem nie jest. I widzimy, pierwsza koncepcja zmian to jest poprawienie czasu przeładowania, czyli zwiększenie D P M-u na ponad dwa tysiące. To już jest spory, spory wzrost, jeśli chodzi o tą koncepcję. Poprawienie celności z zero czterdzieści dwa na zero cztery to dalej będzie kiepsko, niestety, jak na działo strzelające za tak małą wartość uszkodzeń, no ale wiadomo, lepiej to lepiej. Skrócenie czasu skupiania i zwiększenie puli H P ków, tych H P ki niewiele, bo o pięćdziesiąt. Czy to jakoś mocno odmieni ten czołg? No na pewno każda zmiana na plus spowoduje, że pewnie troszkę lepiej nim się będzie grało, ale dalej będziemy mieli niezbyt dużą mobilność, dalej będziemy mieli niezbyt, niezbyt fenomenalną penetrację i dalej będziemy mieli wielkiego cyca na wieży, w którego wszystko wchodzi, więc no zmiany na pewno na plus, ale czy spowodują, że ten czołg będzie wymiatał? Nie wydaje mnie się. Oczywiście, jeżeli te czołgi będą ulepszone już na normalnych serwerach, to wtedy podejdę do ogrywania ich ponownie, do zrobienia materiałów tak jak zrobiłem to chociażby o, e, jak zrobiłem materiał chociażby z S T A dwa, z Super Pershinga, z S T G czy z T trzydzieści cztery trzy. Kolejny czołg, który jest tutaj na liście, to M czterdzieści sześć Patton K R. Czołg, za którym ja za bardzo nie przepadam. No i tu mamy koncepcję zwiększenia zauważalnie D P M-u i skrócenia czasu skupiania działa, co czasu celowania, co to jak, no, to powinno być odczuwalne. Niestety nieruszona jest penetracja podstawowa, to też troszeczkę boli. T dziewięć pięć E dwa, czyli totalny szrot i dziwię się, że tak mało zmian ma, bo zobaczcie, poprawienie penetracji, ale dalej do wartości słabej, jeżeli mówimy o wartości bazowej, poprawienie czasu celowania, no ale nie ma tutaj żadnych poprawek co do mobilności, czy chociażby do tej tragicznej wieży z wielkim cycem, tak samo zresztą jak ma pięćdziesiąt dziewięć Patton, do którego możemy przejść zaraz.
który też jest tutaj na liście, gdzie no, jak zmieniono wieżę w Pattonie dziesiątotierowym, to od razu inaczej zaczę-, tym czołgiem mogliśmy sobie grać, o wiele lepiej się nim gra. Natomiast no pięćdziesiąt dziewięć Patton, znowu koncepcja zmiany czasu celowania. No, z bazowej dwa trzy na jeden dziewięć to powinno być odczuwalne. Dodatkowo poprawa rozrzutu, zwiększenie mocy, ale jeżeli zwiększymy moc i pojazd będzie jeździł szybciej, no to też ten rozrzut pewnie będzie większy, więc stąd ta poprawa, która w praktyce może nie będzie aż tak odczuwalna, wzrost mocy, yy, mocy na tonę, ale dalej wydaje mi się, że ten czołg, ten czołg i ten czołg, przede wszystkim tutaj ten weak spot na wieży powinien być dużo, dużo mniejszy. Czy te czołgi po takich zmianach będą wymiatały na randomach? Wydaje mi się, że nie. Czy te czołgi, czy te zmiany spopularyzują te czołgi? Wydaje mi się, że może lekko, zwłaszcza w pierwszej fazie, jeżeli te zmiany wejdą, ale dalej nie wydaje mi się, by te cztery maszyny nawet po tych zmianach mogły w jakikolwiek sposób konkurować z najpopularniejszymi czołgami premium ósmotierowymi, jakie obecnie mamy w grze. Będę się przyglądał, oczywiście, jeżeli będą zmiany w poszczególnych maszynach wchodziły na normalny serwer, to wtedy też na streamach te czołgi będę ogrywał i postaram się Wam przygotować materiały. To tyle z takich krótkich informacji. Życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!